Dzikie maszyny grasują na każdym stopniu podejścia.
Więcej skażonych?
Nie skażonych, ale nie będą tolerować obecności ludzi.
To chyba nic dziwnego. Nękacze na widoku. Czujki po drugiej stronie.
Teraz one polują na mnie. Wydaje im się, że strzegą Ren?
Nie sądzę, aby w ogóle myślały. To raczej instynkt wabiący je do jej grobu.
Orety! Jestem już prawie na miejscu.
Tak jest.
Nie trzyma.
Ofiara Gai to spowodowała? Strzaskała wnętrze góry jak skorupkę jajka.
Tak, tak. Teraz szybko. Przygotowałem ci drogę, Aloy.
A więc byłeś tu już?
Tak jakby. Zobaczysz.
Przygotowałeś dla mnie ścieżkę do wspinaczki, jednocześnie zostawiając do pokonania armię maszyn?
A odkąd maszyny są dla ciebie przeszkodą? Gdybyś potrafiła latać, nie zawracałbym sobie głowy podejściem.
Nie patrz w dół, nie patrz w dół. Właśnie w takim miejscu spodziewałam się ciebie znaleźć, Sylens.
Dziękuję. To jeden z wielu warsztatów, jakie zbudowałem przez lata. Splądrujesz to miejsce później, bez obaw. Latami próbowałem przejść przez ten właz. Wierciłem, wysadzałem, podpalałem. Ale ty chyba nie będziesz mieć z tym kłopotu.
Mówisz, jakbyś oczekiwał przeprosin.
Skądże? Po prostu nie przyszło mi do głowy, że nie chodzi o siłę, a o klucz. W formie człowieka. Zabrakło mi wyobraźni. Tobie wręcz przeciwnie.
Chyba spędziłeś tu sporo czasu.
19 lat temu górę zniszczył ogromny wybuch. Twoje narodziny, śmierć Gai. Odgłos było słychać aż we Włości. Popiół zaciemnił niebo. W południku składali się w pół, próbując wytłumaczyć ten znak. Krater płonął tygodniami, ale gdy ostygł, byłem pierwszym, który zobaczył, co w nim jest. Z czasem maszyny zwarły szeregi, aby go strzec. To dobrze. Nikt tam później nie chodził. Oprócz mnie.
Gaja powiedziała, że możemy ją jakoś odtworzyć, ale widząc te zniszczenia, nie mam pojęcia jak.
Powiedziała, że naprawę będzie można podjąć dopiero po zniszczeniu Hadesa. Miała rację. Odbudowany system terraformowania mógłby posłużyć Hadesowi jako broń. Dzięki poświęceniu Gai musiał poszukać innych metod.
Ale myślisz, że odtworzenie Gai jest w ogóle możliwe?
Wiesz, do czego zdolne są kotły. Mogą stworzyć każdą technologię potrzebną do budowy maszyny. Na tej samej zasadzie powinny być zdolne do odtworzenia technologii potrzebnej do rekonstrukcji Gai. To trwałoby lata, a nam niestety pozostały już tylko godziny.
Myślałam, że chciałbyś tu być. Naprawdę tu być.
Po co? Moja obecność nie jest konieczna. Nie potrzebujesz pomocy, by przejść przez te drzwi. To ty przyszłaś na świat w tym celu, nie ja.
Chyba już tam pójdę.
Tak. Gdy znajdziesz główne obejście, zyskasz możliwość pokonania Hadesa, Aloy. Wszystko zależy od ciebie. Tak.
Muszę już iść.
Tożsamość genetyczna potwierdzona. Autoryzacja wejścia. Witam, doktor Sobek. Może pani kontynuować.
Logowanie Shen Margo.
Witamy w zamarzniętym piekle. Ludność 10.
Patrz pod nogi.
Z Gają 11.
Nie licz piskląt, póki się nie wyklują. Na razie się uruchamia. Trochę potrwa, nim usmażysz omlecik.
Jestem weganką, Travis. Po tylu dniach spędzonych w tej samej tajnej bazie powinieneś zauważyć.
Mieliśmy się tu zamknąć dopiero za 3 tygodnie. Zdajesz sobie sprawę, że straciłem przez to wszystko 350 kilo komiksów?
Zaraz. Prawdziwe papierowe? Czemu nie w wersji cyfrowej?
Nic nie pobije dotykania prawdziwego papieru. W dodatku tutaj niewiele więcej będziemy dotykać. Pomyślałem sobie, że będę je archiwizował dla zabicia czasu. A ty?
Ja mam dużo pracy. Mój kalendarz jest wypełniony na najbliższe 3 lata. Muszę dopracować wiele spraw.
To chyba ostatnie ogniwo, którego potrzebuję, by dostać się do tej zbroi. Chyba powinnam iść tędy. Chyba powinnam iść tędy. Trzymało się tak przez 19 lat, prawda?
No cóż.
Nie odpowiadaj. Uff, dobrze, że już po wszystkim. Nie tędy droga. Może trochę wyżej tym szybem? To tutaj musieli mieszkać. Niewiele z tego zostało. Kiedyś było odgrodzone przez kamień i metal.
Nagrywaj. Właśnie się obudziłam. Jest godzina... Widzę cyfry, ale nie mogę rozczytać. Śniło mi się, że wykładałam w sali kół. Czy było to bardziej coś w stylu obrzędu? Sama nie wiem. Słuchacze o mrocznych twarzach pod bezchmurnym niebem. Mówiłam im, że świat zakończył się z przytupem, plagą robotów, ale ostatni ludzie odeszli. Może nie łkając, ale szepcąc. Wiecie, w jaskiniach skuleni wokół rozedrganego płomienia. Głowy państw, najbogatsi, przywódcy, zwycięzcy loterii i sekty. Wszyscy zakopani w swoich małych schronach. Niektórzy z wiarą, że przeczekają, że jakimś cudem, że Elysium, czy nawet my w Gaia 1, tak samo. Masa mikrospołeczności, które się tworzą, jaśnieją i giną. Niektóre piękne, niektóre straszliwe, ale wszystkie bez znaczenia. Krótkotrwałe cywilizacje. Ostatni łyk, ostatni łyk powietrza przed wstrzymaniem oddechu. Zanim się obudzę, wiem, że już nikt tego nie wysłucha. Że rozmawiam ze sobą, z cichą planetą, jałową kulą. Tylko Gaja i jej długi, długi sen. Oby nie czuła się samotna.
Ewakuacja przebiegła tak szybko. Nie było czasu wszystkiego przemyśleć, ani się pożegnać. W sekcji medycznej były kolejki. Jak schodziliśmy, powiedziałem Tomowi Bate'owi, że z nim będę. Ale został ostatni ładunek zygot cudowronków, które mogłem jeszcze przygotować, gdybym się pośpieszył. Wciąż jestem zły na niego, że kazał mi wybierać. Zły na siebie, że... Cóż, umarł samotnie. A ja i tak nie uratowałem tych cholernych rajskich ptaków. Mam teraz całą wieczność na przemyślenia. Główne plomby Gai są zabezpieczone. Elysium jest szczelne i bezpiecznie zamknięte. Raptem kilometry stąd, ale równie dobrze mogłoby być po drugiej stronie galaktyki. Wszystkie bety, gamy i kadra pomocnicza sobie żyją. Gdybym nie był alfą.
Gdyby wszystko potoczyło się inaczej, też bym tam siedział. Zamiast spędzać resztę swego nienaturalnego życia tutaj z ludźmi, których nawet nie lubię. I bez jedynej osoby, z którą chętnie bym to życie spędził. Gdybym miał możliwość. 2 godziny po zatwierdzeniu ostatecznych procesów stałem się zrzędliwym dziadem wylewającym żale do Fokusa. Nauczka dla przyszłych pokoleń.
Izba Elizabeth. Wiedziałam. Nie miała nawet możliwości się rozpakować. Tu są jej dzienniki. Dzienniki Elizabeth. Wszystkie zniszczone?
Przeskanuj je. Fokus może je odtworzyć, ale ten proces jest powolny. Uważamy Fokus za potężne urządzenie, ale jego silnik jest mały i ograniczony.
Ile to zajmie?
Dni, tygodnie, lata. Skup się na likwidacji Hadesa i zapewnieniu nam przyszłości, a może dożyjesz chwili, kiedy je usłyszysz.